Ale Polska mnie wita. Brzydko, ponuro, nie za ciepło, deszczowo, mokro. Przed chwilą minąłem Cieszyn i jadę na rozładunek do Bielska. Także do celu mam tylko 26 km. No i dobrze jest, no. Najważniejsze, że święta w domu. Nie tak jak te biedaki, kurcze. Siedzą tam biedni, kurczę, w tym Dover. Francuzi powiedzieli, że ich dzisiaj będą puszczać. No, zobaczymy. Za mną jedzie mój kolega. Te światełka tam. To jest kolega z pracy. Od Neapolu jedziemy razem. I razem do Bielska. Ale mi się już nie chce. Znaczy już bym chciał być w domu. A jeszcze rozładunek i dojechać do Katowic to już tam niedużo w sumie, ale tak to już jest, jak człowiek jedzie w trasę, no to jedzie, tak, jest okej wszystko, ale jak już jest blisko domu, to nagle czas się zaczyna dłużyć, człowiek chce być szybciej. Znaczy nie jadę szybciej, ale ruiny. Prawie jak na południu Włoch. Jezu, ziewam, o 5 rano wstałem. Spać mi się chce. Nocowałem w Mikulowie. Ale wina sobie żadnego nie kupiłem w Mikulowie. Po prostu poszedłem spać. 5 rano pobudka. Brutalny budzik nie dał mi pospać. Mimo że go prosiłem, ale to wymyślał jakieś drzemki. No i wstałem i wyjechaliśmy z Andrzejem. Czy on jest wyspany? Nie wiem.
Jedzie tam widok. Zastanawiała mnie jedna rzecz. Jak jechałem do Włoch, z Włoch, no i byłem na przykład w Austrii wczoraj, czyli 2 dni przed Wigilią. I wbrew pozorom trochę samochodów jechało w przeciwną stronę. I tak się zastanawiałem, jak to przecież, kurczę, nie mają szans wrócić na święta. Ale chyba z kolegą Andrzejem doszliśmy do wniosku, kto to jest. To są, podejrzewam, Ukraińcy, którym wszystko jedno, gdzie mają te święta, czy na bazie, czy gdzieś za granicą. I tak w domu nie będą, nie? No bo Polacy to chyba by, nie wiem, no chyba by się nie zgodzili na to, żeby spędzić święta poza domem, no. No pomijam tych, którzy mają pecha być w Dover, tak? I nie byli w stanie wjechać, no ale to jakby przypadek losowy albo głupota Francuzów, nie? Bo ja to nazywam głupotą, nie? Ja rozumiem zamykać granice, ale ciężarówki powinni puścić, tym bardziej, że oni przez Francję to tam jadą 70 km od Calais, więc 99,9% tych kierowców nawet nie wychodzi z auta, nie? Serwis Iveco w Skoczowie. No to możecie sobie używane kupić. Link 4. Znaczy nie 4, Link. Bo wymieniał flotę. Bo trochę tam tego stało. Ech. A co tam u was? Czemu nie śpicie o tej porze? A, bo dziś jest pracujący dzień przecież. Część siedzi w pracy. A roboty pewnie tyle, że siedzą na YouTubie i oglądają Bartka, jak jedzie ciężarówką. No ja też w sumie jestem w pracy, nie? Bielsko-Biała 21. No w sumie tak, oglądacie live'a. <laughs> Także ja w live'ach dopiero raczkuję, bo zostałem namówiony do tego, żeby to robić, że jest takie zapotrzebowanie. No ale na razie jeszcze mnie tam YouTube nie podpowiada, tak jak koledzy, którzy zaczęli chwilę wcześniej. Właściwie dwóch, bo tam Kępa i Marcin z milion kilometrów, no.
Spędzić w kabinie, bo nie masz rodziny. No, jakąś tam rodzinę każdy ma, nie? Kurczę. Co za meleks. Trzeba się wrypać, bo nie wyjadę. Nie będę za nim się wlókł. A czy mówisz w kabinie? To co, wysyłają cię w trasę gdzieś? Będziesz tam się męczył? No, w sumie jest to jakiś pieniądz, nie? A, to ty jesteś piętro wyżej. Jesteś instruktorem nauki jazdy. A, to mogło być całkiem ciekawe, nie? Tylko pytanie, czy nie dekoncentrowało cię to, bo wiesz, ja jadąc, jakby no już jakieś tam doświadczenie na tej drodze minimalne mam, więc mogę sobie tam w miarę z tym streamem i jazdą poradzić. Ty jako instruktor, no wiadomo, twoje doświadczenie jest takie i wiedza, że potrafisz jechać i streamować, tylko że problem w tym, że to nie ty prowadzisz, tak? I musisz myśleć za ucznia i jeszcze streama robić. Chyba że stream po prostu sobie leciał, gdzieś tam kamerka ustawiona, a ty jakby no, skupiony byłeś na nauce mimo wszystko. Nie wiem, nie trafiłem do ciebie, więc jakby nie wiem, jak to wyglądało, ale jednak odpowiedzialność jest ogromna, bo uczeń to uczeń, to jest ktoś, kto się dopiero uczy. A jednak ty jako instruktor ponosisz pełną odpowiedzialność za jego błędy. Czyli jakby doszło do kolizji, nie daj Boże wypadku, no to właśnie ciebie biorą za fraki, nie? Aha, no właśnie, tak jak podejrzewałem, dekoncentrowało. No jak się uczeń nie zgodził, no to absolutnie nie możesz wtedy kręcić, prawda? Bo RODO. Ale kurde, no nie zmienię pasa, już mu się nie będę wciskał. Zwolnię trochę. Może się rozpędzą. Ale jaja, wiesz, Jeśli masz to konto jeszcze, to ja chętnie sobie tam zaglądnę. Tylko muszę cię jakoś odszukać. Jakoś. Wiesz co, czasami live robi takie... Co tam piszesz do mnie? Aha. Ale te konto twoje gdzieś tam istnieje pewnie jeszcze, tak? Streamować nie możesz, może cię zablokowali, wiesz. Bo YouTube czasami potrafi wyciąć numery, nie? Powiem tak. Chętnie tam zerknę, bo jestem ciekawy tych jaj, co tam się działo. Tylko muszę cię odszukać, wiesz, a z live'a czasami znikają komentarze. Wiesz co zrób, jeśli... To może, wiesz co zrób, kliknij u mnie suba, to ja w ten sposób trafię do ciebie. I sobie pooglądam to. Bo inaczej to gdzieś tam mi to ucieknie, nie? Bo już czasami ludzie mnie proszą o jakieś przysługi, o to, żeby gdzieś tam komuś coś załatwić, pomóc. Ja chętnie pomagam, jeśli jestem w stanie. Natomiast kończy się live, nagle patrzę, kurczę, a ja nie mam tych rozmów, zniknęły i nie pamiętam po prostu niku, bo jak jadę, to też się nie wczytuję tak bardzo we wszystkie teksty i no i kicha, nie? I wyszedłem na osobę nieodpowiedzialną, niesłowną, nie? Kurczę, ale tu na południu pada, no taka psia pogoda. Dobrze, że w Fiacie mam rozładunek albo tyłem pod rampą, która jest zadaszona, albo wjadę na halę i tam będą mnie zrzucać. Wolałbym pod rampę, bo wtedy nie muszę pruć boków. A załadunek mam niespięty, dlatego że lekko jadę, nie? I pełne. A. Wiesz co, RODO rodem, jeśli nie pokazywałeś twarzy tej osoby, to RODO ciebie nie dotyczy, bo to, że masz nagrany głos, jeśli nie wymieniłeś tam nikogo z imienia, nazwiska i nie pokazałeś twarzy, no to w tym momencie RODO jakby nie działa, tak?
No, ja mam problem, bo znaczy tą kamerą, co kręcę, to nie ma problemu, ale ja mam kamerę 360 stopni i w tym momencie, gdybyś ty taką kręcił, no to jest problem, Rodo, bo można się rozglądać na wszystkie strony i widzieć wszystko. Natomiast ja nią nie kręcę na live'ie, dlatego że musiałbym albo obniżyć jakość filmu, ale to wtedy jest kicha. A w momencie, kiedym zostawił 4K, żeby to było fajnej jakości, to znowu internet nie jest w stanie przemielić tak ciężkiego filmu, bo 360 stopni w 4K, to wiesz, 10 minut czy 15 filmów waży 2 giga, więc internet nie jest w stanie po prostu tego przemielić. Dlatego live'y robię normalnie, ale jak jesteś ciekawy, jak jesteście ciekawi, to na kanale zobaczycie filmy i z jazdy, i z wycieczek różnych tam po Włoszech, czy gdzieś tam. Fajny film jest z Babiej Góry, tam fajne widoki są i właśnie w kamerze 360 stopni bardzo się to sprawdziło. Także zachęcam, właście tam. No, to całkiem fajne pieniądze proponują, nie? Za jedno kółko do Turcji. Znaczy w sumie 2 tygodnie to nie są jakieś takie straszne pieniądze, prawdę mówiąc. Nie, nie, no. Znaczy fajne pieniądze, bo zarabiasz, nie? Ale 3,5 tysiąca za kółko dwutygodniowe. A, powiedzmy, że dupy nie urywa, no, prawdę mówiąc. Biorąc pod uwagę, że jeszcze w to wchodzi jakiś tam nowy rok i tak dalej, no to już w ogóle, nie? No ale mieć, a nie mieć w sumie, wiesz. Także jak masz siedzieć i dubać w nosie, to 3,5 tysiąca piechotą nie chodzi. Bo faktycznie warto się pochylić. No proszę, masz film z Babiej. No tylko, że to...
No to masz w czym wybierać. W takim razie korzystaj, no. Zastanów się, co dla ciebie lepsze. No w Hiszpanii ciepło, w Turcji, no w sumie też może być, ale chyba nie tak jak w Hiszpanii. Aczkolwiek nie, no też powinno być ciepło. No i wracam teraz z Neapolu. No to miałem 25 stopni. To jest temperatura, którą jestem w stanie zaakceptować w taką zimę.
Exit ahead.
No bo zima zimą, nie lubię zimy, a zwłaszcza śnieżnej. No chyba że na stoku, to wybieraj Hiszpanię, <laughs> będziesz miał lepiej. No ale z drugiej strony musisz się przebić przez Niemcy, ale ruchu nie będziesz miał dużego, bo między świętami a Nowym Rokiem to tam powinny być puchy. Puściutko, nie? Dojeżdżam do Bielska. Za kilometr zjeżdżam. Co Kaśka mi zaraz p***i.
After 800 meters, take the exit.
Ale metrów, no dobrze, niech jej będzie. Zjeżdżamy na centrum, bo do Fiata jadę. Teraz tam jest objazd, kurczę, zrobiony z takim głupim zakrętem, mniej niż 90 stopni, że jak auta wyjeżdżają stamtąd, to aż ciężko się złamać, nie?
Take the exit.
Wiesz co, nie wiem, to nie jest mój kierunek. Z tego, co mój przyjaciel, który jeździ na Hiszpanię, to mówił, że tam jest bez problemu, ale jak jest teraz, nie wiem. Nie mam pojęcia. Moim kierunkiem to są Włochy, ja jeżdżę głównie na Włochy. Czasami mi się trafi jakaś tam Belgia, Holandia czy Szwajcaria, ale to tak na palcach ręki drwala są takie sytuacje, więc jakby, no dopytaj gdzieś na forach, tak? Będzie lepiej, nie?
Ahead, keep left.
Ja się muszę wbić na lewy pas, Holender, bo ja zaraz będę bił w lewo, bo muszę tym skrótem jechać.
Będzie tak po włosku, wpuści mnie czy nie? No, proszę. Jak na zachodzie. Wpuścił mnie. No, Polak. To rzadkość.
After 300 meters, turn left, then go straight.
Nie wchodź w płacenie za kilometry, bo po pierwsze to jest nielegalne, po drugie będziesz się spieszył, żeby zarobić, nie? To musi być dniówka. Czy jedziesz, czy stoisz, masz mieć zapłacone. Jesteś w pracy.
Turn left, then go straight.
Także, a jak masz płacone dniówkę, to jedziesz, nazwijmy to z przepisami, czyli bez głupot, bez szaleństw, bez jakichś takich, wiesz, dziwnych zagrań, nie? No proszę, zakaz zawracania tu jest. Pan sobie Volvem zawrócił. No, a za mną kolega też kręci. Małe doświadczenie jako instruktor? Aha, bo ty bardziej jakby w teorii i w ten. No nie, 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 stary. Nie wchodź, to w ogóle odpada. To już ktoś, kto płaci od kilometra, to z automatu już jest dziadem, nie?
Go straight.
To już wiadomo, że jest dziadem, czyli chcecie wykiwać. To już jest geneza takiego zachowania. Druga rzecz, że najprawdopodobniej zostaniesz gdzieś tam też, jest, może nie zostaniesz, ale jest ryzyko, że zostaniesz po prostu oszukany.
After 200 meters, turn left.
Nie? Będzie szukał pretekstu, żeby ci jeszcze uciąć, że a nuż jakaś ryska, a nuż gdzieś przyjechałeś 5 minut za późno, wiesz, a unikaj firm, które płacą od kilometra.
Turn left.
To musi być dniówka, to jest uczciwe. Żadnych frachtów, płacenia od frachtów, od kółka. To są po prostu kursy, które jeśli się skleja, no to powiedzmy, że jest ok.
After 200 meters, turn left.
Ale nie daj Boże. Czemu turn left? Co ona? Ja muszę ją wyłączyć, bo mi głupoty gada.
Turn left.
Jakie turn left, kurde? Nie. Dobrze, że znam drogę, bo by mnie posłała gdzieś jakieś zadupia dziwne, no.
Turn right.
Jednak nawigacje są dobre, ale trzeba brać dystans, nie? Na to wszystko. Kolego, nie tniemy zakrętów. Ja też chciałbym się zmieścić. Wracając do tematu, bo muszę się streszczać, bo mi zostało 2,5 kilometra do końca, a kamery na Fiata nie wnoszę, bo nie wolno.
After 200 meters, cross the rotary, second exit.
Więc kierowcy, którzy jeżdżą od kilometra, z reguły, wiesz, 9 dych na blacie i cały czas w pośpiechu. I dopóki kółko się układa i masz płacone na przykład od kółka, no to jest okej, no bo jedziesz, wracasz, masz zapłacone. Problem, jak się zaczynają korki albo opóźnienia w rozładunku i stoisz dzień dłużej, i jak się to zaczyna kumulować, to nagle się okazuje, że ileś dni w roku pracujesz za darmo, nie?
Cross the rotary, second exit.
Czyli charytatywnie, dla szefa, nie? Także nie daj się, znaczy, no nie daj się, no widzę, że nie dasz się, no bo no koledzy, ale się kurczę narobiło. No, nie ruszę, no. Dobra, dziękuję bardzo. Dzięki. Kurde, ciasny ten zakręt. Także widzę, że podchodzisz z rozsądkiem, stary, to niech tak zostanie, nie? O, i tutaj mam teraz taki zakręt. Znaczy tutaj, no zaraz go będę miał. Taki mniej niż 90 stopni, także muszę całą drogę zająć,
After 200 meters, turn right.
jak będzie.
Jak będzie ktoś wyjeżdżał, to kicha, nie? O właśnie tutaj.
Turn right.
Pusto? Pusto, dobra. Bierzemy zamach. Muszę aż pod krawężnik podjechać, żeby tu wyrobić, nie? No. No i teraz następna rzecz. Tutaj też muszę podjechać porządnie. Dobra, ten Skanią poczekał. Dziękuję, kolego w Skanii. Czekaj, coś tam napisałeś. 4 kółka na Słowenię za 5000 to jest po prostu przegięcie pały.
After 100 meters, turn right.
Tutaj straszne dziury są, muszę uważać. To jest przegięcie pały. Absolutnie to jest wyzysk. Przepraszam cię bardzo, ale za 4 tygodnie to ty powinieneś dostać, no mówi się sióstka z przodu, ale to też zaczyna iść do lamusa, ponieważ brakuje kierowców i stawki są o wiele ciekawsze. Stary, siódemka w miesiąc czy ósemka to naprawdę na rynku nie problem znaleźć już w tej chwili.
Turn right.
A za 5000 to niech się w dupę wsadzą taką ofertę. Przepraszam cię bardzo, ale miesiąc w budzie. Kurde, ale ciasna droga. Miesiąc w budzie za 5000, po kraju się tyle zarabia, nie? Naprawdę, to jest krajowa stawka, nie? A na Słowenię jeszcze do tych złodziei. Nie o to chodzi. Znaczy niedaleko. Aha, chodzi ci o to, że 4 kółka zrobisz na przykład 3 tygodnie? No to powiedzmy, że jest okej, nie? Jak za 3 tygodnie. Ale pytanie, ty szukasz czegoś teraz na święta, na jakiś najbliższy miesiąc, czy na stałe, nie? Bo to ma znaczenie, nie? Napisz szybko, bo ja dojeżdżam. I kończę streama, bo muszę po prostu pójść się zameldować z biurami, a kolega jedzie tu z tyłu i on nie będzie chciał czekać na mnie. A jadę przed nim i nie chciałbym być za nim, nie? Bo od Neapolu byłem przed nim.
To i dalej uważam, że to nie są godne pieniądze, nie? To nie jest ciekawy pieniądz, moim zdaniem. No ale wiesz, każdy decyduje sam za siebie, zrobisz, jak uważasz. Na stałe. To jak chcesz zarabiać 8-9, to napisz do mnie. To ci dam firmę, która tyle płaci i masz płacone dniówki, spokojna robota bez ciśnień. To mówię, tak jak mówię, no walnij suba, nie wiem, gdzieś tam coś napisz, daj mi ślad jakiś, zostaw, żebym cię znalazł, nie? I poślę ci namiar, nie? Będziesz mógł zacząć praktycznie od zaraz. Ja ci dam numer, na który masz dzwonić, a nie na ten, który tam jest podany, nie? Dlatego mówię ci, zostaw mi jakiś namiar, bo dam ci namiar bezpośrednio do osoby, która rekrutuje, nie?
200 meters, turn right. Then you have reached your destination.
Także słyszysz, reach your destination, dojeżdżam, muszę powoli kończyć. Miło było z tobą spędzić czas, tak fajnie raźniej. Andrzej jedzie, dobra. Gdzie tam stanąć?
Turn right.
Tam, dobra. Jezu, ile tu aut. Ja myślałem, że tu będzie pusto, nie? Nie, tu sama naczepa stoi.
You have reached your destination.
Dobra, ja się wepcham tutaj. Nie wyjdź mi teraz z tego auta. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, muszę tam iść. Na razie, dzięki za towarzystwo. Za suby, za lajki, trzymajcie się ciepło. Hej.